Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj odcinek z różnych światów. No i dzisiaj przychodzimy do Egiptu. No i tutaj nazbierałem wszystkie swoje egipskie figurki. No nie mam ich jakoś nie wiadomo ilu, no ale jestem z nich zadowolony. Zastanawiam się kiedyś, czy by nie zbudować czegoś w klimacie egipskim. No na pewno byłoby fajnie. No i przechodzimy może do tych, no mniej takich powiedzmy stricte normalnych figurkowych tutaj tych mumii. No bo po prostu one pochodzą z tej gry Egipt. Ja w tą grę nigdy nie zagrałem, no bo ja ten zestawik kupiłem po prostu na części. No a takie mini figureczki mi zostały. No i tutaj one mają takie ciekawe te twarzyczki, nie takie stereotypowe, zielone, jak to mają inne mumie w Lego, takie te pod tymi bandażami nadruki, tylko właśnie takie mają bardziej ludzkie, jakby to właściwie jacyś ludzie się przebrali za te mumie. No i mam też tutaj trzech takich awanturników mini. E, tutaj mam takiego jednego. Mm, tutaj w ogóle on jest bardzo podobny do tych mumii. E, dalej mam tutaj, ten to wygląda normalnie jak Jay z Lego Ninjago. I mam takiego żółtego, który ma taki ciekawy żółty kaptur. O. No i taka to jest właśnie ta kompania tych mini, małych tych figurek. Chyba jeszcze tam gdzieś mam kilka tych małych figurek, ale już nie będę ich może szukał, bo chyba je wykorzystałem tam do Hogwartu. No i mamy tutaj kryształ z tej serii tych potworów Monsters chyba tam z dwa tysiące trzynastego, znaczy na pewno z dwa tysiące trzynastego, tylko ta seria Monsters, czy nie pamiętam się do końca nazywa. No po prostu Monsters, kiedyś Lego chyba prościej tę serię nazywało. No i właśnie z tego zestawu jest ta mumia, tylko że po prostu jej dodałem te skrzydełka. No twarz już ma strasznie pozdzieraną, no ale i tak mi się podoba. No te bandaże ma ładne, no ta twarz troszeczkę uważam creepy. No ale taki urok tej serii, poza tym niektórzy właśnie zachwalają tą serię, że ona taka była bardziej odważna, a nie to co teraz. Dalej, mamy tutaj ładnie rozpięte skrzydełka z tyłu. Ja pamiętam, że za te skrzydełka dałem naprawdę mało i to jeszcze w ogóle nowe, więc się naprawdę z nich cieszę. Dalej, mam tutaj taką mumię, która normalnie nie miała tego nakrycia na głowę, no ale ja dodałem, po prostu nie miałem z nim czego zrobić. No i też uważam, że fajnie wygląda ze wszystkich stron. No i też można na przykład wypiąć ten, nie wiem jak to się niestety nazywa, tą czapkę na głowie, no i po prostu zrobić jakiś pomnik, jakąś statuetkę. Dalej mamy mm, faraona. Niestety ma nóżki w złym stanie, niestety, znaczy stety czy nie, przez stety, po prostu nie z mojej winy. Po prostu ja się kiedyś wymieniłem za niego, nie pamiętam już za co, za jakąś figurkę, no i go dostałem. No i po prostu ta figurka na początku pierwotnie była u mojego kolegi, ja się nią aż tak mocno nie bawiłem, żeby jej zadrzeć te nadruki. No ale wiem, że się zdarza, ja też miałem, mam w zasadzie jeszcze kilka ze swoich wczesnego dzieciństwa tam takich figurek, no które już mają niestety pozdzierane te nadruczki, no ale to nic. No faraon naprawdę dumnie i dobrze wygląda. No i cieszę się, że go mam w komplecie mm, z tą yy, jego żoną. No i po prostu tutaj ma pięknie nadrukowaną tą suknię. Ja niestety zgubiłem kiedyś, pamiętam, od jej tą spódnicę, ten dół, no i musiałem dokupować go. Na szczęście niedrogo udało mi się go dokupić, więc fajnie. Ma ładny makijaż, no i ta fryzurka jest naprawdę epicka. Fajny jest ten torsik w ogóle. No niestety te starsze figurki nie mają za bardzo nadruków, no w przeciwieństwie do tej pani, bo ta pani naprawdę jest szczegółowo zadrukowana. Zarówno nóżki, tors, tutaj rączki, no jak i tył torsu. Naprawdę wszystko tu jest szczegółowe. Ma ładną tutaj tą maskę, no i to nakrycie głowy. No ale jest też druga strona medalu. Po drugiej stronie można zrobić jakąś inwazję mumii, czy tam zombie. No tutaj to bardziej mumii. No i po prostu można zrobić jej taką przerażoną, dać jej twarzyczkę. No jednak wolę, jak jest taka ładna, więc tak może pozostańmy. No i tak się prezentuje oto mój egipski odcinek. No właśnie, on powstaje dlatego, że na przykład chcecie zbudować makietę Egiptu, nie wiecie na przykład jakie figurki wybrać, gdzie są jakieś figurki dostępne w jakichś seriach. A ja wam mówię, na przykład większość tych małych to w zasadzie wszystkie pochodzą z tej gry planszowej starej. Na przykład ta figureczka pochodzi z zestawu z Rydwanem z serii Lego Monsters z dwa tysiące trzynastego, a wszystkie figurki pochodzą z różnych serii kolekcjonerskich. Faraon to nawet nie wiem, czy nie pochodzi z drugiej serii, a mumia chyba ta jedna z trzeciej, więc po prostu mówię, jeżeli chcecie nabyć te figurki, no to pewnie musicie szukać, no tylko niestety to już są figurki archiwalne, więc trzeba się trochę niestety, ale bardziej naszukać. Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia.